Hallo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne czytanie miesięczne, a to czytanie jest na czerwiec 2023 i dla tych wszystkich, którzy są urodzeni pod znakiem bliźniąt. Moi kochani, cieszę się bardzo, że mogę tutaj ponownie się z Wami spotkać i przekazać Wam to, co moje karty mają Wam do powiedzenia na ten nadchodzący czas. I miejmy nadzieję, że to będzie coś dobrego, coś pozytywnego, co będzie być może Wam również przydatne. Kochani, pierwsza karta to jest Wasz temat. Ósemka mieczy. To, co będzie pomagało lub przeszkadzało, świat. Wasza świadomość, kochankowie. Wasza podświadomość, szóstka buław. To, co było, dwa kielichy. To, co będzie, piątka kielichów. Wasza energia, cesarz, energia zewnętrzna, as mieczy, król monet, to są wasze obawy lub nadzieje i karta na przyszłość, na te kilka tygodni, piątka buław. Waszym tematem jest ósemka mieczy. Ósemka mieczy jest kartą pokazującą właściwie blokadę, można tak powiedzieć, że człowiek stoi w miejscu, człowiek nie widzi możliwości, jakie życie niesie, ze sobą niesie. I to jest taka typowa karta, która mówi: obudźcie się, spójrz na prawo, na lewo. Życie ma bardzo dużo pozytywnych aspektów. Może stworzyć dla Ciebie dużo pozytywnych sytuacji, które możesz wykorzystać. Tutaj mam jeszcze ten świat, świetną kartę właśnie pokazującą, że drzwi i wrota życia, świata stoją przed Wami, a Wy siedzicie w takim, jakby można tutaj powiedzieć, w takim domku ślimaczym, inaczej można to nazwać schemacie, który sobie zbudowaliście w trakcie waszego życia, ze względu na to, że właśnie macie taki charakter, że były jakieś doświadczenia w waszym życiu, czegoś się nauczyliście lub te wszystkie zdarzenia, sytuacje, to co obserwowaliście u swoich rodziców, znajomych w trakcie waszego życia, to oczywiście wpływa na nas, jak my się kształtujemy. No i później jesteśmy człowiekiem takim być może bardziej otwartym, bo nawet ci, którzy są tacy zamknięci, może tacy troszeczkę niepewni, Też mogą się inaczej rozwinąć. To tylko zależy od tego, jakie mają sytuacje w życiu, jakich ludzi mają również obok siebie. I tutaj widać ta ósemka mieczy, to jest właśnie taka karta niewykorzystywania tych możliwości, tych szans, jakie życie Wam daje. I być może, tak jak ja tutaj patrzę na te karty, być może właśnie trzeba w tym miesiącu troszeczkę zmienić się, być bardziej elastycznym, wyjść życiu naprzeciw, wyjść swojemu szczęściu naprzeciw, pomóc po prostu sobie po to, żeby rozszerzyć swój horyzont, tak można nazwać, tak? Bo tak jak powiedziałam, my czasami właśnie przyzwyczajamy się do pewnych schematów, do takiej nawet sfery komfortu, która nie zawsze jest komfortowa, ale my boimy się z tej sfery wyjść, bo boimy się, że może coś nam nie wyjdzie, no bo kiedyś w życiu nam coś tam nie wyszło i tutaj może popełnimy znowu jakiś błąd. No boimy się bardzo wielu rzeczy i najczęściej to też jest ta obawa, że właśnie możemy zostać znowu przez kogoś zdołowani, możemy dostać negatywną krytykę, możemy znowu cierpieć, bo ktoś nas rani swoim zachowaniem, swoimi słowami i tak dalej. I te obawy przed tym właśnie powodują, że my się zamykamy w sobie i siedzimy tutaj, jak ta ósemka właśnie mieczy pokazuje, ta dziewczyna siedzi za tymi mieczami, to taka prawie, można powiedzieć, żaluzja się zrobiła z tych mieczy. I co jest najgorsze, ona jeszcze ma opaskę na oczach. Ona w ogóle nic nie widzi. Ona nie widzi swoich możliwości. Ona mogłaby tą opaskę zdjąć, mogłaby wyjść, tak, uwolnić się, ale bo te światło jest tutaj, tak? Tu widać na tej karcie, te karty są fajnie zawsze pokazane, tak symbolicznie. Ten przekaz jest tutaj bardzo taki wyraźny. Te światło jest na tych mieczach, czyli jest jakieś światełko w tunelu, tylko ona tego nie widzi. I tutaj dla Was w tym miesiącu trzeba będzie na pewno się troszeczkę skupić na tym, żeby te światełko zobaczyć, te Wasze możliwości zobaczyć i je wykorzystać. I tutaj macie ten świat, czyli tak jak powiedziałam, drzwi, wrota świata stoją przed Wami. Prawdopodobnie będziecie w tym miesiącu otrzymywać właśnie takie szanse, sytuacje będą sprzyjające dla Was, ale musicie to zobaczyć, tak? Zobaczyć, nie patrzeć tylko w taką ciemność, tylko po prostu otworzyć się na to nowe. No i tutaj mamy tą transformację, umiarkowanie, inaczej ta karta się nazywa, czyli te możliwości będą pozytywne, pozytywne możliwości dla Was, ale wybierajcie mądrze, bo karta właśnie umiarkowania pokazuje, masz te szanse, ale wybieraj mądrze, co Tobie pasuje, a co nie, nie bierz wszystkiego naraz, albo nie blokuj się na to nowe, wybieraj mądrze i rób z tego też coś, co będzie do Twojego życia pasowało. Macie królową mieczy jeszcze i cesarza. Te możliwości również, jakie Wam życie tutaj da, będzie podsuwać w tym miesiącu, to będzie sprzyjać również do budowania stabilności, więcej stabilności w Waszym życiu. I macie również tutaj tą nadzieję na to, że materialnie, że Wasza sytuacja materialna się poprawi, że materialnie będziecie stać wysoko, osiągniecie ten poziom tego króla, można tak powiedzieć w cudzysłowie, króla monet. Ale co tutaj również widać, być może właśnie ta chęć również osiągnięcia czegoś jest zbyt wysoka, zbyt wysoka. Wy jednak nie wychodzicie temu szczęściu naprzeciw, czyli nie dostrzegacie tych swoich możliwości i tak jak powiedziałam, zamykacie sobie drogę na to, żeby swoją sytuację poprawić. I w tej sytuacji, w której jesteście, być może nie czujecie się komfortowo, ale to Wam wystarczy, bo to daje Wam również jakieś bezpieczeństwo, tak? Tutaj ten cesarz się pokazał, tego cesarza macie również w waszej energii, w waszej energii. I tutaj widać, że Wy obojętnie jak jest, tak, czy to jest dobrze, czy źle, jest to jakieś tam bezpieczeństwo, macie ten swój domek ślimaczy i nie chcecie z tego zrezygnować, nie chcecie się ruszyć z tego, bo ten cesarz to też jest taka energia mało ruchliwa. Tutaj trzeba więcej elastyczności w Waszym życiu, żeby po prostu się uwolnić z tych wzorców czy z tych schematów, które w Waszym życiu są, żeby więcej mieć zadowolenia, tak mogę to powiedzieć, więcej zadowolenia w życiu mieć, ale Wam troszeczkę właśnie również stoi ta bierność, ta mała ruchliwość, że tak powiem, ta mała elastyczność w Waszym życiu, bo Wy się przyzwyczailiście do tego, co jest i uważacie, że to okej, to jest okej. To nie jest być może szczęście, to nie jest zadowolenie, ale to jest okej. Jak się wychylę, to mogę jeszcze mieć gorzej, tak? I z takim nastawieniem czasami Czasami, bardzo często siedzimy w życiu, no i nie poruszamy się do przodu. A tutaj trochę tego ryzyka trzeba by było, takiego mądrego ryzyka, przygotowania dobrego, tak? Przygotowania i później, jak to się mówi, przygotowanie jest ważne, przynajmniej 50% przygotowania, a później to już można ryzykować. No tak też można to widzieć w życiu, tak? To przygotowanie jest bardzo ważne, ale ryzyko też należy do życia, ale mądre ryzyko. I co Wam tutaj również przeszkadza? Wasza duma, Wasza chęć niezależności, wasza jak to powiedzieć, ten status, który sobie zbudowaliście, który zdobyliście, czy to jest duży ten status, czy mały, ale macie coś i jesteście z tego dumni. Być może nawet było ciężko to zbudować, ale Wy teraz nie chcecie tego tracić. I tutaj widać, że w tym miesiącu uczucia, sprawy emocjonalne nie będą górowały, nie będą ważne dla Was. Z jednej strony tak, bo mamy kochanków, ale z drugiej strony, może nawet źle powiedziałam, że nie będą ważne, będą na pewno ważne, ale Wy nie będziecie chcieli się pokazać z tej strony emocjonalnej, bo być może właśnie będziecie się bać tego, że jeżeli troszeczkę wyjdziecie poza granice swoich możliwości, czy właśnie z tego schematu, to ten ktoś na zewnątrz, bo tutaj widać tych kochanków, czyli jesteście kimś zainteresowani, ten ktoś może Was ranić, tak? Może Was nie zrozumieć, może Was odrzucić i Wy się tego też boicie tutaj, że stracicie być może twarz przed tym kimś i dlatego próbujecie pokazać się takim silnym, niezależnym, ktoś, kto ma wszystko pod kontrolą, wszystko jest ok, na zewnątrz się pokazujecie tacy, a być może w sercu jest inaczej. Jesteście wrażliwi, liczycie na to, że życie Wam pomoże, jesteście delikatni i być może tam niekiedy właśnie w tym sercu ta łezka też się pojawi, bo to wszystko też się nie układa tak, jakbyście chcieli. Ale tak jak powiedziałam, stoicie troszeczkę sobie też na drodze do tego szczęścia, bo tak jak tutaj powiedziałam, nie chcę się już powtarzać, boicie się otworzyć na coś nowego. Boicie się, że będziecie mogli cierpieć, jeżeli ktoś Was na przykład odrzuci, nie zrozumie, stracicie twarz na przykład, tak? To swoją stabilizację, która w tej chwili jest. I często właśnie tak jest, że my, jeżeli coś przeżyliśmy, Na przykład powiem pod względem emocjonalnym, coś przeżyliśmy. Nie musi to być, nie muszą być to sprawy właśnie miłosne, ale często jest tak, że jeżeli coś przeżyliśmy, coś negatywnego, to później w nas siedzi i my się później boimy. Boimy otworzyć na coś nowego i wyjść z tego domku, tego ślimaczego, żeby dać sobie szansę. W podświadomości macie jednak tą ochotę, żeby wygrać coś, żeby w końcu się cieszyć życiem. I tutaj taka bierność jest, tak? Taka skalista bierność, można tak powiedzieć. Jak ja tego cesarza widzę, a to wasza energia też jest ten cesarz, to jest taki, tutaj nie ma dużo elastyczności. On usiadł i siedzi na tym swoim tronie, tak? Coś osiągnął, ma jakąś tam pozycję, wyrobił sobie szacunek i to jest okej dla niego. I on tak już zostanie. I tutaj właśnie brakuje Wam tego spojrzenia z innej perspektywy na tą sytuację, na siebie, na innych ludzi. Rozszerzenie swoich horyzontów. Jeżeli ta droga jest za wąska, to idźcie inną drogą. Tej elastyczności tutaj brakuje. I Wy chcecie osiągnąć jakiś cel, chcecie być szczęśliwi. Tutaj szóstka, nie, dziewiątka kielichów się pokazała. Dziewiątka kielichów to też jest taka piękna karta mówiąca: jestem szczęśliwy czy szczęśliwa, mam powód do radości. I w sercu to macie, tak? Tą ochotę, żeby jeszcze te emocje zadowolić, wasze sprawy emocjonalne, żeby również te potrzeby emocjonalne były zadowolone, zabezpieczone. Ale wy się również martwicie, tak? I to zmartwienie widzicie, i ten płacz widać, tak? Także w sercu jest ta obawa przed tym, że będą jakieś problemy, że ktoś nas nie zrozumie, że jeżeli się zbyt wiele zaangażuję, to później będę siedzieć i płakać, bo już kiedyś to mi coś takiego właśnie, coś takiego przeżyłam czy przeżyłem i to może się powtórzyć, tak? I tutaj z jednej strony człowiek chce, a nie może, tak? Bo się zamknął zbyt mocno w sobie. Dwójka kielichów to jest energia przeszłości i tutaj widać, że było szczęście, był ktoś, była ta radość, były jakieś plany i były te piękne momenty, ale z jakiegoś powodu to już nie jest takie, jak było kiedyś, tak? I dla Was to jest nadal ważne, ci kochankowie tutaj.
są. Dla Was to jest ważne, żeby to znowu wróciło, żeby tu więcej jeszcze, można tak powiedzieć, było więcej jeszcze takiej stabilności, jeżeli właśnie chodzi o partnerstwo, o relację z jakąś drugą osobą. Tutaj można mówić o miłości, ale to może być jakaś inna relacja z kimś, kto jest dla Was bardzo ważny. To może być z członkiem rodziny, z dziećmi, z matką, z kimś, kto tutaj dużą rolę w Waszym życiu odgrywa. Ale ogólnie wychodzę zawsze z założenia, jak widzę te kielichy, że to są sprawy właśnie partnerskie. Także no ta obawa tutaj jest, kochani, ta obawa i ten strach zawsze stoi nam troszeczkę na przeszkodzie, ale co ja tutaj również widzę, to że Wy chcecie się pokazać właśnie takimi silnymi, takimi mocnymi, że Was nic nie dogoni z takich uczuć, takich negatywnych. Pokazujecie się właśnie taką osobą bardzo niezależną i to też być może stoi Wam na drodze, bo tutaj jest więcej właśnie powiedziane, pokaż się takim, jakim jesteś, pokaż się również jako osoba, która potrafi również płakać, ma miękkie serce, osoba wrażliwa, tak? Każdy z nas jest wrażliwy w jakimś tam stopniu. Są ludzie, którzy są bardzo wrażliwi, są ludzie, którzy potrafią więcej znieść w życiu, są mocniejsi, ale to wszystko też ma jakieś granice, tak? Także pokaż się takim, jakim jesteś, a unikniesz na pewno właśnie takich negatywnych, znowu takich negatywnych sytuacji, przeżyć. I tutaj ta piątka kielichów i ta piątka buław też to pokazuje. Aby wyjść z tej blokady, aby troszeczkę zaryzykować, mądrze zaryzykować, aby otworzyć się na coś nowego i te szanse, jakie Wam życie tutaj będzie przynosić, żeby się na tym zastanowić i to przyjąć, tak, mądrze przyjąć. Bo jeżeli zostaniecie tutaj w tej ósemce tych mieczy, to na końcu będzie tak, jak tutaj te karty pokazują, nie będziecie szczęśliwi. Będziecie płakać, że jakiś szans nie wykorzystaliście, że coś przegapiliście, będziecie stwarzać sobie sami jeszcze jeszcze większą blokadę, stworzycie sobie jeszcze większą blokadę, ten domek was ślimaczy będzie jeszcze bardziej taki, skurczy się, jeszcze będzie mniejszy, tak? Także tutaj wydaje mi się, że jest taki moment w waszym życiu, że musicie troszeczkę wyjść z siebie, dać sobie szansę, aby później nie było płaczu, tak? Jakichś konfliktów, konfliktu wewnętrznego, bo ja tu piątkę buław to widzę jako konflikt wewnętrzny. Ok, as mieczy, energia zewnętrzna i tutaj widzimy, że ktoś jest na zewnątrz, ktoś ma jakieś plany w stosunku do Was i to takie mocne plany, tak? Bo to as jest, czyli początek czegoś, ktoś chce z Wami wystartować, trójka buław też taka typowa karta początku, ktoś ma dobry plan i już wie, czego chce, wie, czego chce. Paź kielichów się pokazał i dwa kielichy, czyli jest osoba, która jest z Wami emocjonalnie związana, ktoś, kto chce inwestować w tą relację z Wami. I tutaj ten ktoś jest taką konkretną osobą, ma plany, chce komunikacji również takiej mądrej komunikacji z Wami, takiej klarownej komunikacji, bo te miecze to jest taka klarowność, tak? To są ludzie, którzy kierują się rozsądkiem, ale widać, że ten ktoś ma również uczucia w stosunku do Was i ma, tak jak powiedziałam, jakieś plany i być może Wy się tego boicie, bo tutaj ci kochankowie się pokazali, czyli to jednak jest w Waszym sercu, ten ktoś ma miejsce w Waszym sercu, ale Wy się boicie tego, jak to się rozwinie, tak? Boicie się tego, żeby tutaj właśnie później tak nie płakać, żeby jakiś konflikt nie powstał, ale tak jak powiedziałam, jeżeli sobie szansy nie dacie, to być może będziecie żałować, że to się skończyło, za czym się naprawdę tak naprawdę zaczęło czy rozwinęło. Wasze obawy lub nadzieje, tutaj raczej te nadzieje, ten król monet pokazuje, że jednak osiągniecie jakąś stabilność, będziecie mogli spokojniej patrzeć na swoją przyszłość, osiągniecie cel, który dla Was jest ważny. I tutaj tą kartę mogę widzieć, mimo tego, że to są monety i to właściwie chodzi o sprawy materialne, mogę widzieć ogólnie o taką stabilizację w życiu i Wam tutaj tego brakuje i macie nadzieję na to, że jednak będziecie mogli wyjść troszeczkę bardziej z siebie, aby zbudować coś takiego solidnego. Czyli ta ochota i ta chęć Jest tutaj, tylko tutaj jest za mało zaangażowania, tak? Za mało zaangażowania, diabełek się pokazał, no te obawy tutaj są, ale ta królowa buław się również pokazała, która właśnie mówi Wam, wyjdźcie z siebie, zacznijcie żyć, pokażcie się przede wszystkim. Królowa buław to jest taka piękna królowa, którą każdy widzi, która nie przejdzie niezauważona, tak? Może na tej karcie nie jest aż taka piękna, chociaż to też jest ładna kobietka, <laughs> ale tak ogólnie to jest właśnie taka energia bardzo dominująca również, ale pozytywnie. Tu jest dużo ognia, dużo zaangażowania, ciepła przede wszystkim i chęci życia, chęci zabawy, aby wyjść z siebie, aby się cieszyć życiem. I te karty nawołują Was, wyjdźcie z siebie, nie bójcie się, że ktoś będzie miał władzę nad Wami, bo być może się tego również boicie, że ktoś Was będzie manipulował, że ktoś będzie miał władzę nad Wami, że ktoś zdobędzie właśnie taki status w Waszym życiu, jak ten cesarz i to nie będziecie Wy, tylko ta druga osoba, tak? Wy się tego boicie, że tą kontrolę będziecie musieli komuś oddać. I tutaj to zamartwianie się, tak, też jest. I przestańcie się martwić przyszłością, bo przyszłość, no to jest taki wielki znak zapytania, a my powinniśmy robić wszystko w tym kierunku, żeby tą przyszłość pozytywnie sobie budować. I tutaj też widać, że ta dziewczyna ma tą możliwość wyjścia z tych swoich zmartwień, bo ona siedzi, płacze, patrzy do dołu. Tutaj widać na tej karcie też ładnie, symbolicznie to jest pokazane. A tutaj jest kluczyk. Ona by mogła sobie, gdyby się rozejrzała na prawo i lewo, gdyby miała więcej tej elastyczności, to by mogła się uwolnić z tych problemów, ale ona tego nie widzi. I to jest taka też podobna energia, tak jak ta ósemka tych mieczy, tak, że człowiek czegoś nie widzi. Człowiek się sam zablokuje, człowiek sam sobie stwarza takie sytuacje bez wyjścia, tylko dlatego, że po prostu nie daje sobie tej szansy na to, żeby to, co życie do niego idzie, mądrze wykorzystać i spojrzeć na prawo i lewo, bo po prostu tutaj brakuje tej, jeszcze powiem jeszcze raz, elastyczności. Brakuje Wam tej elastyczności i tutaj te karty nawołują do tego, wyjdźcie trochę życiu naprzeciw, zacznijcie się cieszyć. Tutaj ta karta tego świata, to jest taka piękna karta, tak fajnie pokazana, jak ta dziewczyna tutaj się buja na tej huśtawce, takiej I ta huśtawka, że tak powiem, jest kołem, czyli pokazuje coś, co jest okrągłe, czyli kulę ziemską, czyli świat, życie, tak? I ona się cieszy, ona buja się, że tak <laughs> powiem, na tym życiu, tak? <laughs> Można tutaj powiedzieć, tak? To jest tak symbolicznie tutaj tak fajnie pokazane na tej karcie. Ja tego nie potrafię tak fajnie opisać słowami, ale właśnie tego Wam potrzeba, kochani, tego Wam potrzeba. I te karty naprawdę tutaj bardzo fajnie pokazały się, bo z tej energii wejść w tą energię to jest wielki sukces, a Wy chcecie tego sukcesu. Ósemka buław, ósemka tak, buław to jest szóstka buław. Pokazuje właśnie to szczęście, tą chęć, żeby coś osiągnąć, żeby w końcu osiągnąć ten sukces, czyli uwolnienie się z tej blokady, tak? Zacząć żyć, kochani, zacznijcie żyć tak jak królowa buław i dajcie szansę temu komuś tutaj, bo tutaj widać, że ktoś jest solidny, tak? Także, kochani, więcej elastyczności w tym miesiącu, a życie będzie Wam sprzyjało. Tak jest, powiem Wam szczerze, często to już zauważałam u innych i u siebie też. Jeżeli my się otworzymy, jeżeli jesteśmy tacy bardziej aktywni, to to życie zupełnie inaczej się kręci. Także życzę Wam w tym miesiącu, aby właśnie to życie naprawdę zaczęło Was bujać, bujać tą huśtawką szczęścia, tą huśtawką tego życia, naszego życia i w takim pozytywnym kierunku. Kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego i trzymajcie się, uważajcie na siebie. Do zobaczenia.